Na terenie Centrum Kultury i Sportu zostały zainstalowane źródełka z warszawską kranówką. Niby nic takiego nadzwyczajnego, a jednak...
Warszawska Kranówka kojarzy nam się zawsze z ekologią i tutaj organizujemy półkolonie, mamy wielu klientów, którzy korzystają ze strefy fitness i w tej strefie fitness dobrym pomysłem wydawało mi się podłączenie właśnie jakiegoś źródełka. Zaczęliśmy analizować, skontaktowaliśmy się z M P W I K w Warszawie i okazało się, że jest to świetny pomysł. Możemy zorganizować to w kilku miejscach.
Oprócz strefy fitness źródełka pojawiły się także w recepcji oraz w hali Znicz. Źródełek nie sposób przegapić, ponieważ w ich sąsiedztwie powstały tematyczne murale. Zaprojektowali je studenci Wydziału Grafiki Wyższej Szkoły Technik Komputerowych, a namalował je artysta Krzysztof Rodak.
Murale, które maluję w liczbie trzech, będą towarzyszyły dystrybutorom wody w ramach akcji Warszawska Kranówka. Będą przedstawiały elementy identyfikacji wizualnej. Ten tutaj w strefie sportu będzie również przedstawiał lekkoatletkę. Pozostałe logo warszawskiej Kranówki, hasła, między innymi hasło Świeża woda zdrowia doda, hasło Zatankuj do pełna.
Razem z hasłami do korzystania ze źródełek zachęca rzecznik M P W I K, zapewniając, że kranówka jest zdrowa, ma wartościowy skład i picie jej jest całkowicie bezpieczne.
Warszawską kranówkę warto pić z wielu powodów. Pierwszy to taki, że ona spełnia wszelkie wymogi jakościowe, o których mówi prawo krajowe, ale też prawo unijne. Jest to, to woda wysokiej jakości, wielokrotnie przebadana, jest badana nie tylko na każdym etapie procesu uzdatniania, ale też jest badana już w sieci dystrybucyjnej. Mamy wiele punktów, z których pobierane są próbki wody i jest ona badana więc nie tylko w stacjach uzdatniania, ale też już w drodze do naszych odbiorców. Rocznie wykonujemy aż około dwustu tysięcy analiz próbek wody, więc można być pewnym, że ona jest bezpieczna. Jest to też woda średnio zmineralizowana, więc może śmiało konkurować z wodą w, sprzedawaną w plastiku. Niejednokrotnie może też tą wodą wygrywać, dlatego że zawiera takie cenne mikroelementy jak wapń czy magnez. Warto pić wodę bez konieczności przygotowania, tylko właśnie chłodna woda, nieprzegotowana ma te wszystkie walory, ponieważ gotowanie wody powoduje wytrącanie się tych minerałów i jest ona już wtedy uboższa.
Tak więc odtąd w Cekisie gasić pragnienie będzie można i zdrowo, i ekologicznie, i bezpiecznie, i w artystycznej atmosferze.